Będę żył z miłością tylko dla ciebie. Gdybym mógł cofnąć czas, przywróciłbym naszą miłość. Zrobiłbym wszystko od nowa. Wszystko byłoby dłuższe. Niech nasza miłość trwa dłużej. Ona nie może być za szybka. Dziś jeszcze serce twoje przytulę. Będę z miłością wychwalał ciebie. Z twoim sercem będę śpiewał. Nie zapomnę nawet na chwilę o tobie. Nigdy nie przestanę myśleć o miłości. Będę żył z miłością tylko dla ciebie. Teraz, kiedy lata upłynęły, mógłbym o wszystkim nie myśleć. Mógłbym przestać czuć nasze serca. Moja miłość jest za silna, żeby ją wykreślić ot tak.